Ale ja mam.
5, 4, 3, 2, 1. Start. 3 lewy, przy słupie, ciasno, bramę, podbija, 50, 4 lewy, krótki, do 2 plus prawy, otwarty, zostań, ciasno, bramę, wybija, 30, za opony, 3 prawy, podwójny, zacisk, 20, do 2 lewy, zostań, 50, za bramą, wybija, 2 lewy, do 2 prawy, nie wypuszczaj, 70, 7 lewy, podbija i zhamuj, za drugim drzewkiem 30, szykana od prawej. Potem 4 prawy, lewy, przez szuter, przy słupie, 50, ostrożnie, 6 lewy, nie śpiesz, zajebiście, wybija. Na asfalt i 2 prawy, przy taśmie do 2 plus lewy, przy drzewku, syf, 70.
Ale kurwa.
Szykana lewą, ciasno, z drogi. 70, podbija. 3 lewy, bardzo długi, zostań. Do 3 prawy, wcześnie zacisk przez szuter i 2 prawy, wypuść. 6 prawy, zajebiście długi, szeroko. Później odkleja, lekki zacisk.
To jest kurwa BMC. To jest jakiś Chińczyk?
100, prostuj, hamowanie. Szykana prawą, z drogi, ciasno.
Czy kurwa Turas?
250, ostrożnie, wybija.
Kurwa, jakie dziwne ciężarówki.
Zostań przy drzewach, prawą, 70. Potem szykana od lewej, śmiało. Do 2 lewy, prawy, krótki, ciasno, 20, bramę. Podbija, 50, 4 lewy, krótki, do 2 plus prawy, otwarty, zostań, ciasno, bramę, wybija, 30. Za opony 3 prawy, podwójny, zacisk, 20, do 2 lewy, zostań, 50. Za bramą, wybija, 2 lewy, do 2 prawy, nie wypuszczaj, 70.
Turasy, kurwa. BMC, o Jezus.
No to nie wiem, bo jest osobna
7 lewy, podbija i zhamuj, za drugim drzewkiem 30, szykana od prawej.
Ja nie wiem, co to jest kurwa za świat.
Ale co tu kurwa jest?
Potem 4 prawy, lewy, przez szuter, przy słupie, 50, ostrożnie, 6 lewy, nie śpiesz, zajebiście, wybija.
Jest kurwa Masmus za... A, nie ma. Jak jesteś, to zobacz na czat, kurwa. Jezus Maria.
Na asfalt i 2 prawy, przy taśmie do 2 plus lewy, przy drzewku, syf, 70. Szykana lewą, ciasno, z drogi. 70, podbija, 3 lewy, bardzo długi, zostań.
Do 3 prawy, wcześnie zacisk przez szuter i 2 prawy, wypuść.
Jeszcze jest jakaś skrzynka gdzieś?
6 prawy, zajebiście długi, szeroko. Później odkleja, lekki zacisk. 100, prostuj, hamowanie. Szykana prawą, z drogi, ciasno.
Mamy wszystko
250, ostrożnie, wybija. Zostań przy drzewach, prawą, 70, potem szykana od lewej, śmiało.
O kurwa, ale bym.
Do 2 lewy, prawy, krótki, ciasno, w bramę. Podbija, 50, 4 lewy, krótki, do 2 plus prawy, otwarty, zostań, ciasno, w bramę, wybija, 30. Za opony 3 prawy, podwójny, zacisk, 20, do 2 lewy, 50, zostań. Za bramą, wybija, 2 lewy, do 2 prawy, nie wypuszczaj, 70. 7 lewy, podbija i zhamuj, za drugim drzewkiem 30, szykana od prawej. Potem 4 prawy, lewy, przez szuter, przy słupie, 50, ostrożnie, 6 lewy, nie śpiesz, zajebiście, wybija. Na asfalt i 2 prawy, przy paśmie do 2 plus lewy, przy drzewku, syf, 70. Szykana lewą, ciasno, z drogi. 70, podbija. 3 lewy, bardzo długi, zostań. Do 3 prawy, wcześnie zacisk przez szuter i 2 prawy, wypuść. 6 prawy, zajebiście długi, szeroko. Później odkleja, lekki zacisk. 100, prostuj, hamowanie, szykana prawą, z drogi, ciasno. 250, ostrożnie, wybija, zostań lewą, 6 lewy, krótki. Lotna, 150, 2 lewy, do mety stop.
Weźcie coś albo coś.